Cześć YouTube, z tej strony Daniel Noworyta, kanał Programista Frontend. W dzisiejszym odcinku kilka rad ode mnie, od juniora dla innych juniorów. Jak być lepszym juniorem, jak zachowywać się w swojej pierwszej pracy, by zostać zauważonym, jak zachowywać się w swojej pierwszej pracy, by wnieść jakąś wartość do swojego zespołu. Także dzisiaj odcinek głównie o tym, co ja robię. Zrobiłem sobie krótki research, zanim zacząłem swoją pierwszą pracę dotyczący zachowań, co powinienem robić jako junior w nowej pracy, jak powinienem się zachowywać, żeby wnieść jakąś wartość do nowej firmy. Dlatego też dzisiaj przekażę Wam kilka tipów, co ja wniosłem do swojego procesu i nauki, i pracy w swoich pierwszych miesiącach w nowej pracy w branży IT. Myślę, że fajny odcinek dla wszystkich początkujących. Lecimy! Cześć YouTube, jak już mówiłem na wstępie, dzisiaj kilka rad ode mnie dla innych juniorów, którzy dopiero zaczęli swoją pracę lub zaczynają swoją pracę w branży IT. Powiem Wam, co ja robię, co ja wprowadziłem do swojego procesu i nauki, i pracy, by móc jakby wycisnąć jak najwięcej z tego okresu próbnego, by móc pokazać się z jak najlepszej strony w tym okresie próbnym. I pierwsza z rad, które sobie tutaj zapisałem na komputerze, to postaraj się zrozumieć produkt, na którym pracujesz. Myślę, że jest to bardzo ważne, bo nie samym kodowaniem człowiek żyje i cała ta otoczka biznesowa, dlaczego coś robimy, jaki problem rozwiązujemy, z czym jest to związane, kto jest grupą docelową, kto jest odbiorcą naszego produktu, który piszemy, pozwoli nam podejmować lepsze decyzje podczas tego, jak piszemy rozwiązania w danym kodzie. I ja generalnie nie mam z tym żadnego problemu, bo od dawna też interesuję się całą tą logiką biznesową internetu, tak, całą tą stroną wizualną, UI, UX design, interakcja z użytkownikiem, to nie są mi rzeczy dalekie. Poza tym zainteresowanie tym, po co budujemy dany produkt i kto jest grupą docelową, pozwala nam później podejmować lepsze decyzje związane właśnie z proponowaniem pewnych rozwiązań i tak naprawdę przy budowaniu każdej kolejnej funkcjonalności ta wiedza biznesowa, ten background biznesowy, który poznamy sobie, pozwoli nam dużo sprawniej dobierać rozwiązania do naszych problemów. A jak zdobyć tą wiedzę biznesową? Ja powiem Wam na moim przykładzie. Ja po prostu starałem się umówić z moim menadżerem, z product ownerem na jakieś krótkie spotkanie, by móc porozmawiać o danym projekcie. Zresztą onboarding był dosyć fajny, bo też zostałem dosyć fajnie wprowadzony w cały projekt, całą otoczkę biznesową, rozwiązania, które budujemy z wszystkimi ludźmi w zespole. Dlatego też myślę, że jedna z pierwszych rad, które tutaj daję, to na pewno poznaj otoczkę biznesową, bo to pomoże Ci dużo sprawniej dobierać kod, jaki piszesz i rozwiązania, jakie piszesz w Twojej aplikacji. Druga rada, którą mam tutaj zapisaną, to zrozum swoje narzędzia pracy i myślę, że można to porównać tutaj do muzyków. Każdy wielki muzyk ma swój ulubiony instrument i generalnie jeżeli coś nie brzmi tak, jakby chciał, jest on w stanie to bardzo szybko naprawić, bardzo szybko, szybko sobie nastroić tak, żeby brzmiało tak, jak chciał. I to samo jest z nami. Podam Ci na swoim przykładzie. Jeżeli wtedy, kiedy dowiedziałem się o swojej pierwszej pracy, Mniej więcej miesiąc zanim zacząłem, wysłałem e-mail do swojego menadżera z zapytaniem, w jakie technologie głównie będziemy używać w pisaniu naszych rozwiązań i ku mojemu zdziwieniu dostałem odpowiedź, bo wiele z tych technologii nie było mi wcześniej znanych, dlatego też miałem jeszcze 4 tygodnie, by dobrze przygotować się do swojej pierwszej pracy i te 4 tygodnie poświęciłem na to, by móc przejść niektóre kursy online, by móc przejść dokumentację, by móc poznać jakby te podstawowe zagadnienia związane z danym problemem. I co jeszcze mi pomogło, to podczas całego tego procesu, kiedy poznawałem te technologie, których będę używał w swojej nowej pracy, też mogłem dużo lepiej skonfigurować swój komputer, swoje IDE do pracy właśnie w nowym środowisku, w nowym zespole, nad nowym projektem. Dzięki temu później pewne rozwiązania ze swojego prywatnego komputera, na którym próbowałem pewne rozwiązania, na którym pisałem swoje snippety, mogłem bardzo łatwo przenieść jeden do jednego na IDE na swoim laptopie roboczym. Dlatego też myślę, że też taka rada ode mnie, staraj się jak najszybciej poznać technologie, których będziesz używał, jeżeli używała. Jeżeli teraz dostałaś pracę i jeszcze nie zaczęłaś swojej pracy, to możesz wysłać maila, grzecznie zapytać się, jakie będą technologie głównie używane, co będzie od Ciebie wymagane i myślę, że to bardzo pomoże Ci w Twojej pracy. W moim przypadku <laughs> naprawdę było dziko, bo dowiedziałem się, że będę używał TypeScripta, że będę budował rozwiązania na bazie Fluent UI z Microsoftu, a nigdy wcześniej tego nie używałem, dlatego też fajnie, że miałem te 4 tygodnie, bo mogłem poświęcić te 4 tygodnie na tą intensywną naukę tych rzeczy, których wcześniej tak naprawdę nie znałem. Następna rzecz, która przychodzi mi teraz na głowę i też którą mam tutaj odnotowałem sobie przed tym odcinkiem, to naucz się korzystać z wyszukiwarki i wiedzy, którą masz dostępną w internecie. Myślę, że my deweloperzy, szczególnie właśnie początkujący deweloperzy, jak wszyscy tak naprawdę, bo jak rozmawiam też z seniorami, z moimi przyjacielami, to też bardzo dużo korzystają z wiedzy, która jest dostępna w internecie i myślę, że nauka tego, jak korzystać z tej wiedzy, która jest dostępna w internecie, jest kluczowa i musisz nauczyć się tego, jak korzystać z tej wiedzy w celu rozwiązania konkretnego problemu. Ja po tych kilku miesiącach widzę, że najlepszym źródłem, jeżeli chodzi o wiedzę, o rozwiązania problemów, są GitHub, dyskusje na GitHubie i Stack Overflow. To są dwa źródła, do których sięgam najczęściej, jeżeli chodzi o rozwiązania jakichkolwiek problemów. I dopiero wtedy, kiedy nie znajduję rozwiązania swojego problemu tam, staram się szukać gdzie indziej, czy to na blogach technicznych pisanych już przez konkretnych deweloperów, czy też w innych źródłach, które wyskakują mi później w wyszukiwarce Google. Żeby korzystać z tej wiedzy, która jest dostępna w internecie i nauczyć się wykorzystywać, jakby szukać tych informacji w internecie, to dodatkowa rzecz jest taka, że myślę, że bardzo ważne, by wyrobić sobie ten nawyk nauki, nawyk ciągłego jakby udoskonalania swojej wiedzy, bo świat technologii bardzo szybko się zmienia i myślę, że bardzo fajnie, ja Na swoim przykładzie powiem Ci, że po prostu wygospodarowałem sobie czas w tygodniu, w którym poświęcam na naukę, na poznawanie nowych technologii, z których też prowadzę notatki i staram się jakby poznawać nowe rzeczy, utrzymywać ten swój stan wiedzy na aktualnym poziomie, bo sam na przykład ekosystem Reacta zmienia się bardzo szybko i dochodzą nowe narzędzia, dlatego też myślę, że to jest bardzo ważne, żeby wyrobić sobie taki właśnie nawyk. I do tego tematu jeszcze myślę, że utarło się takie przekonanie, że programista to jest nadczłowiek, to jest człowiek, który musiał zjeść całą bibliotekę na temat danej technologii. Natomiast myślę, że te czasy się zmieniły i ze swojego doświadczenia widzę, że po prostu tworzenie rozwiązań dzisiaj skupia w sobie tak wiele technologii i części składowych, że niemożliwym jest nauczenie się tego wszystkiego i tak naprawdę przyjąłem taką strategię, że chcę sobie wyrobić bardzo solidne podstawy React Developera i na tym bazować swoją wiedzę i później dobudowywać kolejne cegiełki. Nie chcę rozpraszać się za bardzo na początku teraz mojej kariery w branży IT, bo myślę, że byłoby to zgubne, bo widzę, im więcej się uczę, tym więcej poznaję nowych rzeczy i tym więcej widzę, jak mało umiem tak naprawdę. Dlatego też myślę, że bardzo ważne jest, by skupić się na jednej dziedzinie na początku i nie rozpraszać się, bo to jednak potrafi być przytłaczające, kiedy człowiek zaczyna czytać i dowiadywać się tych nowych rzeczy i widzi, jak wiele jeszcze mu brakuje do tego, by móc osiągnąć jakiś tam level wtajemniczenia. Kolejną rzeczą, która przychodzi mi na myśl, jeżeli chodzi o początki w nowej pracy, które też już mogę powiedzieć na swoim doświadczenie, to komunikacja jest bardzo ważna. Myślę, że nauka krótkiego i zwięzłego komunikowania się ze swoimi członkami w zespole jest bardzo ważna i nauka strategicznego zadawania pytań i jakby poświęcenia się najpierw samemu nad rozwiązaniem problemu pomaga lepiej później zadawać te pytania. Myślę, że bardzo ważne tutaj jest, by poznać sposób pracy swoich kolegów w zespole. Musimy zobaczyć, bo jedna osoba na przykład ma swój najbardziej produktywny czas rano, druga osoba, kiedy po południu na przykład zostawia na spotkania z innymi członkami zespołu, czy na odpowiadanie na code review. Inne osoby mają swój najbardziej produktywny czas wieczorem, a rano zaczynają od code review, od sprawdzania PR-ów i od odpowiadania na pytania swoich kolegów zespołu. Także myślę, że bardzo ważne jest na początku poznać ten harmonogram pracy tych najbliższych ludzi w zespole, z którymi będziemy współpracować. Ja też starałem się to zrobić, cały czas staram się to robić. Dodatkowo jeszcze, co przychodzi mi na myśl, to code review, który dostajemy od naszych kolegów w zespole, to jest kopalnia wiedzy. Nie spotkałem się z tym podczas nauki, oprócz krótkich sesji z Kamilem, które mieliśmy, to tak naprawdę ten feedback, który dostajemy już w pracy od osób, które są z nami w projekcie, jest bardzo cenny, bo to pokazuje nam, które elementy możemy poprawić i myślę, że poświęcenie tego swojego czasu na przestudiowanie tego, co koledzy mieli do napisania w naszym kierunku, jest też bardzo ważne. Ja wychodzę z takiego założenia, że najpierw staram się naprawdę bić tą głową w mur i rozwiązać jakiś problem, nawet jeżeli mi coś nie idzie. Opcja z poproszeniem o pomoc i jakby zarezerwowaniem sobie czasu innej osoby to jest dla mnie ostateczność. Myślę, że takie podejście też jest podejściem dobrym. Nie wiem, jak ty myślisz na ten temat, napisz w komentarzach. Natomiast ja myślę, że Jakby zabieranie czasu innym osobom, które są od nas lepsze, które mają naprawdę ważne zadania do wykonania w danym projekcie, nie jest zbytnio fair na początku naszej kariery. Myślę, że powinniśmy się skupić na rozwoju, na rozwiązywaniu swojego problemu tak długo, jak tylko możemy nadążyć. Natomiast jeżeli już sam mam tak po sobie, jeżeli widzę, że czegoś nie umiem rozwiązać, że nic nie pomaga, no to już wtedy jako ostateczność staram się jakby w najlepszym czasie dla danej osoby poprosić ją o pomoc, by mogła ze mną porozmawiać, by dała mi jakiś feedback, by nakierowała mnie na jakieś rozwiązania, by pomogła mi rozwiązać dany problem. I ostatnie dwie rzeczy, które przychodzą mi teraz do głowy, bo jedna z nich to dokumentuj swoją naukę i druga rzecz to jest pomagaj, kiedy tylko możesz. I jeżeli chodzi o tą pierwszą rzecz, to myślę, że bardzo ważne jest na początku, by móc dokumentować swoją naukę. Ja mam takie założone prywatne repo na GitHubie, w którym zapisuję sobie, czego się nauczyłem w danym dniu w pracy, czy jest coś, co mnie zaskoczyło, czy jest coś nowego, co poznałem. Staram się na koniec danego dnia zrobić sobie taki mały tech journal, to nazywam na swoim GitHubie, w którym zapisuję sobie datami po prostu dni w plikach MD i tam po prostu zapisuję sobie, co w danym dniu robiłem, czego się nauczyłem, co mnie zaskoczyło, co powinienem poprawić, czego powinienem się douczyć. Myślę, że to jest jedna z rzeczy, która jest bardzo ważna, szczególnie na początku, kiedy wchodzimy do branży, kiedy bardzo szybko się rozwijamy, bo chcąc, nie chcąc, jeżeli wskoczycie już do pracy i dostaniecie swoją pierwszą pracę, to właśnie ten rozwój wystrzeli bardzo w górę, bo codziennie przez 8 godzin minimum będziecie kodować, a to jest bardzo ważne na początku, żeby jak najwięcej właśnie obyć się z tym kodem, jak najwięcej dostać feedbacku od osób, które są od nas lepsze, bo o to w tym wszystkim chodzi na początku, jak jesteście juniorami, tak jak ja zresztą. I to tyle YouTube na dzisiaj. Mam nadzieję, że te rady, które dzisiaj Ci przedstawiłem, pomogą Ci być lepszym juniorem, pomogą Ci lepiej wprowadzić się w nowe miejsce pracy. Mówię to ze swojego doświadczenia, bo sam jestem dopiero piąty miesiąc w swojej pozycji, niedługo kończy mi się okres próbny, zobaczymy, co będzie, nie wiem. Mam nadzieję, że umowa zostanie przedłużona. Robię wszystko, co mogę w tym kierunku, dlatego też dzisiaj taki krótki odcinek poradami ode mnie dla Ciebie. Jeżeli jesteś na początku, jeżeli zaczynasz swoją pracę w branży IT, to myślę, że te rzeczy, które tutaj przedstawiłem w tym odcinku, będą dla Ciebie podobne, pomogą Ci stać się lepszym juniorem, pomogą Ci zaistnieć na rynku pracy. Taki mały disclaimer, te rzeczy nie są wymyślane przeze mnie. Zrobiłem bardzo duży research do tego odcinka, nie tylko, również przed moją pracą. Niektóre z tych rzeczy jakby wychodziły automatycznie z mojej osoby, niektóre z tych rzeczy zacząłem wprowadzać w swój proces po tym, jak przeczytałem, jak dowiedziałem się od innych deweloperów. Dlatego bierz pełnymi garściami, korzystaj dla siebie i mam nadzieję, że kilka z tych rad, które dzisiaj przekazałem, okażą się dla Ciebie pomocne i sprawią, że będziesz lepszym junior deweloperem i sprawią, że ludzie zwrócą uwagę na Ciebie jako osobę pracowitą i sumienną, której warto zaufać i ktoś, kto Cię zatrudnił, będzie miał dobre przeczucie i będzie miał dobre uczucia z tym związane tylko w przyszłości, bo wniesiesz jakąś fajną wartość do firmy, w której pracujesz. Tymczasem wielkie dzięki, że byłeś dzisiaj ze mną, wielkie dzięki, że oglądasz mój kanał. Pamiętaj, subuj, klikaj te łapki w górę, lajki i widzimy się za tydzień w środę. Cześć!